Tak. Jest.
Rzuć linki.
Dobra, masz save'a już? Wszystko jest sprawdzone?
Mam jeszcze save.
Jest.
Rzuć linki.
Dobra, masz save'a już? Wszystko jest sprawdzone?
Mam jeszcze save.
Jest. Sprawdzę jeszcze na grupkę tą drugą. Było?
Rzuć linki.
Dobra, masz save'a już? Wszystko jest sprawdzone?
Mam jeszcze save.
Jest. Sprawdzę jeszcze na grupkę tą drugą. Było?
Rzuć linki.
Dobra, masz save'a już? Mamy będzie mało czasu. Dobra, to lecimy tak na szybko. Mów po kolei, od czego zaczniemy.
No to co, od Anglii, tak? Od Anglii zaczynamy tutaj.
Dobra. Ja też tutaj zobaczę na komentarzu, czy coś. Ale chyba nie. Wygląda to niech napisze coś. Działa tutaj. Zaczynamy od Anglii. Dobra. Okay, sobie tam jeszcze raz.
Tak, ja jeszcze otworzyłem sobie jeszcze streama. No to cóż, mamy Anglię, tutaj wysocy doradcy, jak to Anglią, nie płaci za wiele, dobre zniżki, teraz z tymi state'ami można. Całkiem się poszczęściło z królem. Ten król całkiem niezły wyszedł z tego eventu War of the Roses. Może jest Craven, ale to jest Anglia, więc się nie bije. Tak więc nie ma tutaj znaczenia.
No to nie ma problemu. Znaczy, no nie bije, no to nie, może ktoś się zaatakuje, no ale na razie nic na to nie wskazuje. Ogólnie tutaj kontestuję, wydaje mi się, hegemonię Francuza. Przejdźmy może do tego, jak tutaj wygląda z reformami chociażby.
Wydaje mi się, że reformy
Cóż, z reformami, reformy bardzo klasycznie, tak jak się zawsze bierze, tak, czyli MP, kultury i advisor cost. Jeżeli chodzi, loany ma prawdopodobnie na budynki,
loany ma też. Zastanawiam się, na co je brał, ale ogólnie się opłaca.
albo z instytucji jeszcze. Na instytucję pewnie.
A, bardzo możliwe. Ogólnie się opłaca, natomiast nie zawsze, więc... W sensie nie tak, żeby mieć stale, więc ogólnie no to nie wiem, jak on to robi.
Instytucji Spory Equilibrium Burgersów powinien jak najszybciej sumować Sejm, dietę, żeby móc sprzedać trochę landów.
Wydaje, że powinien mieć też tego Diplo do +1 za Burgersów, co nie zrobił sobie tego.
Bez No tak, to prawda, aczkolwiek nie wiem,
Też Crownlandy ma niskie i tak. On tutaj w ogóle coś odwala z tymi Crownlandami.
też powinien się niedługo pozbyć tego trade efficiency, minus 5 trade efficiency. Nie wiem, czemu to ma, pewnie chciał podbić equilibrium. No cóż, no kraj dobrze zbudowany, wszystkie workshopy już są. Buduje baraki i regimental campy. Z jednej strony spoko, z drugiej strony zaraz będzie takie 11. O, co nie jest dopiero tak 8. No okej, no na taki, Anglia ma taki problem, że nie wiadomo, że to jest dość problematyczne, bo ma bardzo dużo goodsów, na których chciałoby się postawić normalne manufakturki, ale przynajmniej na tych z żarciem, no i może z wełną warto poczekać na manpowerowe.
Tutaj na razie nie ma żadnych manufaktur.
No nie ma jeszcze, bo nie ma jeszcze czasu, bo teraz można stawiać tylko na żarciu, a na żarciu teraz się bardziej opłaca manpowerowe.
Okay.
Teraz przecież może tylko na krowach stawiać i na zbożu, na ósmym teku. No dobra, ogólnie kraj
Dobra, no w każdym razie tutaj ten Crownland mi tak coś nie pasuje. Nie wiem, czy tak się robi tutaj teraz. Mi się wydaje, że się to nie opłaca teraz, ale za mało jakby robiłem tutaj research.
nie, no przecież on nic nie traci teraz w tym Crownlandzie. Powinien sprzedać trochę, ale to nie ma znaczenia, bo nie ma dużego skoku autonomii, jest akurat na 10, a zaraz jeszcze zdewuje, więc to spadnie na pewno.
Jak ma pokój cały czas, to...
Tak, więc to nie jest problem.
A, no. Nie jest źle, nie jest źle.
Jest duży jeden misplay, czyli wziął sobie Centrum Reformacji do kraju, no ale cóż, no, za głupotę się płaci.
Aha, no tak. A właśnie, bo my jeszcze mieliśmy chyba komuś coś zedytować, ale ostatecznie nie ruszyliśmy.
Okej, Francja. No nie, nie, chyba nie.
Dobra, to nieważne.
Dobra, Francja, tutaj dużo ziem dla szlachty, bardzo ładnie zagrane, 56% więcej manpowera.
On chyba sobie to specjalnie wywoływał.
Fajny R, jak najszybciej bym zaabdykował tym królem, którego mam.
Tak, zdecydowanie.
Znaczy można jak najszybciej, aż jak skończę eko, to
Znaczy, może nie od razu, ale jak skończy eko, to wtedy.
tak, advisorów 1, 1, 3, jak z budynkami, fajny mam jak budynkami, mało.
Ten admin focus jest jeszcze nieszczęsny.
Mało, mało budynków.
Doradców ma za słabych zdecydowanie. A no ma admin focus, a ma doradców +1 admina, więc to jest bez sensu.
No, z jednej strony tak, z jednej strony tak, z drugiej strony no, ma mało budynków w kraju, powinien trochę więcej budynków zbudować.
Daj pan +1.
To jest duży minus. Ma tylko parę workshopów.
Ma trochę manufaktur, ale nie
Ciekawy jest advisor level 3 dyscyplina, trochę za wcześnie chyba na takie rzeczy, na takie manewry.
tak, no ogólnie on, nie wiem, czy jest tutaj Francuz, ale jeśli jesteś, to <laughs> polecam tutaj być ostrożny, bo tutaj ci może wybuchnąć jednorazowy ten plus 10%. No i sobie go zmarnujesz po prostu. Chyba że się szykujesz na jakąś wojnę, no to
Ciekawe też, czemu nie ma tego przywileju na +1 diplomatic powera, bo ta dyplomana jest bardzo potrzebna do zdobywania, więc to takie bardzo interesujące, no ale
tutaj chyba też tego nie ma w ogóle. Tutaj on w ogóle w Burgersach nie ma żadnych tych decyzji. Nie wiem, dla mnie to jest czasem dziwne poustawione. No, będziesz musiał potem zacząć na moim, bo ja nie wiem, czy ja mam dobrze, ale no, to nie wygląda na dobrze zdecydowanie. Dobra, może lećmy szybko, bo mamy mało strasznie.
dobra. Ogólnie dużo budynków trzeba zrobić, lecimy dalej. Aragonia.
Mamy za mało czasu, żeby tutaj wszystko.
Aragonia, jak tam budyneczki, budyneczki, ojojo, jeden workshop, to jest, ma 600 dukatów, jeden workshop, to trzeba jak najszybciej postawić ekonomię.
Pan Heron tutaj. Na co on te budyneczki wydaje? Tutaj taksów też nie ma.
Trzeba jak najszybciej postawić na ekonomię. Doradcy tacy o, nie ma żadnych zniżkowych, może
Tutaj też centra nie poulepszane, też by wypadało tutaj.
no,
Jak już ma marketplace'a, to ja bym ulepszał. No ma ta 55, 53% ma, więc jakby ja bym poulepszał, bo mi się wydaje, że więcej będzie.
centra to już chuj. Centra to już chuj. Przede wszystkim workshopy są tutaj potrzebne. Quantity jeszcze nie sfiniszowane, ale to zaraz będzie. Osobiście bym teraz wziął tą ideę, żeby potem mieć tańszą militarną. O, regencja. Regencja jeszcze przez 5 lat bardzo.
No i też ma ujemne króla, no tak jak tutaj, nie wiem, może to się opłaca, ja nie mam pojęcia.
Oczywiście, że się opłaca, jakby nie opłaca, jakby ten tax to nic nie znaczy, przecież taksa i tak się wywala z kraju, więc to nie ma żadnego znaczenia. Tutaj co, nie ma plus jeden, nie ma plus jeden, ojoj,
Tego nie ma w ogóle, nie ma Primacy of Nobility w ogóle, powinien być od początku gry.
nie ma many na nobility, to duży błąd, trzeba jak najszybciej naprawić. No i te budyneczki, coś z maną nie pykło. Słaba regencja, ciekawe ile lat, może ten następny król będzie taki o, może będzie coś lepiej.
Na razie jest kiepsko tutaj.
Ogólnie dużo pracy tutaj przed Heronem, żeby to naprawić.
No i nie ma Power Projection nabitego na 50. Nie patrzyłem na pozostałych, ale no wypadałoby mieć ogólnie.
Zrzucił kola na Litwę, więc to nie jest takie proste. Dobra, Portugalia.
Dobra, Portugal gra tutaj pod typowego Money Makera. No, sobie będzie planował pewnie.
Tak samo, 1500 dukatów, trzeba jak najszybciej to wywalić w te workshopy. Workshopy naprawdę są bardzo, bardzo ważnymi budynkami.
Może jakąś wojnę planuje, no ale to raczej nie wiem. Portugalia nie brzmi jak coś tutaj będzie się bić.
Expansion quantity.
Tutaj ciekawy wybór idei, znaczy bardzo dobrze nie wziął Explo, bo Explo to jest po prostu waste punktów Portugalią. Tutaj już widzimy ekspansję w Kongo, typowa kolonia. Z tymi dukatkami bym jak najbardziej, jak najszybciej coś zrobił. Tutaj fajnie, że w komisji idzie, jak szlachty, przywileje.
Manufakturek też jeszcze nie ma. On mógłby tutaj jakieś chyba nawet nie na grainach, tylko na tych, na winach tutaj zrobić.
Tak, ale to przede wszystkim najpierw powinien wystawić workshopy, żeby potem stawiać manufakturę, to jakby te manufaktury dadzą dużo więcej.
No to tak, to zdecydowanie, to tutaj workshopy są zajebiste.
Workshopy dadzą dużo więcej niż manufaktury w tym etapie gry, bo są tańsze.
Tu mi się nie aktualizuje czat, więc trochę lipa. Ale dobra, no to jakoś sobie poradzimy.
Dobrze, tutaj cringe, proszę bardzo, development na wyspach.
Development na wyspach?
Trexons już ma dwa ładne stany, prawie dwa ładne stany. Bardzo ładna robota.
Gdzie on to zrobił?
Dobra, lecimy.
Aha, dobra, że tutaj.
Londyn i York.
No fajnie ma tutaj, ma wygrać. No dobra, lecimy dalej, bo jest 32 już.
Dobra, Florencja.
Co?
Florencja, ujemny prestiż, ale to prawdopodobnie zmiana religii była. Co tutaj? Nie ma szlacheckiego przywileju na plus punkty, bardzo duży błąd. Tutaj powinien być on od samego początku, jest najważniejszy przywilej tak naprawdę.
Tak, no to jest podstawowe.
Punkciki od Nobelsów. Ładnie kapłan skończone.
Fokus też administracyjny. Dla mnie to jest trochę dziwne i on już powinien to zmienić jak najszybciej.
Dobry król 6-3-3. No ale on nie może zmienić. Znaczy problem jest taki, że on jest Duchy i trochę za późno ewidentnie kliknął ten fokus przy filowaniu tego eko i teraz nie może go zmienić. Jak macie Duchy Gov form, to trzeba dużo wcześniej ten fokus klikać, żeby liczyć sobie, żeby potem móc go zmienić. Dobra, ale tak może zraszuję dziesiątkę teka, jakiś innovative wbije.
Tych burgersów też tam brakuje.
No tutaj nie ma czasu się na te przywileje, nie ma plus jeden mana, ale to
No, to tam zobaczyliście raz, jak to wygląda, jeszcze u mnie zobaczymy może dokładniej.
na te przywileje teraz nie ma za bardzo co patrzeć za dużo,
No i sobie po prostu porównacie, bo to nie ma sensu po wszystkich krajach rzeczywiście. Władca dobry, ja bym go jeszcze porolował troszeczkę, bo Republika Tradycyjna jeszcze jest.
bo to za dużo czasu zajmie. Nie no, trzeba porolować, żeby spaść poniżej 50, żeby można było dostać event unit king, tak?
Tak, potem dostajesz event i ten, no i stonks, bo za jeden stabilności dostajesz tam 20 chyba Republikan.
To raczej.
No i tak na razie rób tutaj, no nie wiem, jak tej zresztą ekspansji. Francuza tutaj wpuściłeś, nie wiem, czy on cię będzie pałować, czy nie. No i tyle.
Zobaczymy, zobaczymy. Dalej, Habsburg.
Aha,
Tutaj Austria grana przez
Habsburg po ciężkich wojnach.
kolegę z Lewika po dwóch bankrutach.
Tutaj też admin
No to admin focus, ale on się teraz może być zmieniony chyba, tak coś czuję.
może być i powinien, żeby skończyć to quantity już chociaż.
Tak, on już może być zmieniony.
Czy on powinien być zrobiony? Chyba nie, chyba jeszcze trochę trzeba, musi poczekać, żeby złapać tą, złączyć eko i złapać trochę punktów administracyjnych, bo on musi już szybko, wiesz, odblokować dziesiątkę.
Dziesiąty rok, tutaj.
Musi nie tylko skończyć eko, ale musi też odblokować quality, tak? Więc tutaj ja bym jeszcze nie zmieniał tego fokusa, jak już jest.
Kolega tutaj w ogóle poszedł tamta.
No, poszedł protestanta, bo nie za bardzo ma skąd. Nie, ma ortodoksa od...
No, może ortodoksa od Węgra, ale nie wiem, czy oni się kolegują.
No, to ciekawe.
Chyba nie.
Ciekawe, ciekawe. Też nie wiem. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy ruch.
Jak budyneczki stoją?
Niespodziewany ruch.
No ale to on tam bankrutował ogólnie. No pan z lewej tutaj.
Ciekawe. Tutaj bankrutował, nie miał czasu zbudować budynku po tym bankrucie, bo to był nagły bankrut. Tak wyszło, tak wyszło. No cóż, Węgry.
No i Horacy, ale nie wiem, czy pieniądze są.
On musi budynki jakieś postawić, ma chyba 100 building value ma, więc to chyba raczej dość, dość duży problem.
Formy ok.
Tutaj jest Węgier grany przez kolegę Altareza. Tutaj udało mu się switchnąć religię.
Alareza, no, Altareza. Fajni władcy, fajny air jest tutaj.
Tutaj
No i te reformy nieszczęsne też tutaj coś tutaj jest do dupy moim zdaniem.
udało mu się switchnąć religię.
W ogóle nie pobrane te reformy.
Z czym? Jakie reformy? O czym ty mówisz?
Estate mi chodzi.
Tak, no mógł popracować, żeby było większe equilibrium burgersów i lepiej dewować. Więc to jest bardzo ciekawe. Musi jak najszybciej sobie nawrócić te.
W takim sobie stanie.
Musi jak najszybciej sobie nawrócić prowki na katolickie, żeby tam centrum mu nie. Znaczy na ortodoksa, żeby mieć religious zeal i centrum mu tak za szybko nie nawróciło tego kraju, chociaż tak będzie miał problem. No ma koło siebie centrum reformacji.
Trochę przydawało, żeby jakiś
Co bym zrobił? Nie wiem,
autorytet. No.
jakie są relacje z Bohemią, ale tak naprawdę jak najszybciej bym napierdolił Bohemię, żeby można było usunąć centrum reformacji z tego kraju.
<laughs> No racja.
Bo będzie przeszkadzać to mocno. Tak samo powinien poprosić Zlewika, żeby dał mu nawrócić Landshut. Właściwie, żeby Zlewik wziął jedną prowkę z Landshutu, Landshut został OPM-em i można go nawrócić.
Nie wiem, gdzie jest ta prowka dokładnie, no ale to po prostu, żeby oddać prowkę.
Bo tam też jest dość. Tak, i potem, żeby można go nawrócić Forced Religion i pozbyć się tego centrum, bo to centrum będzie naprawdę bardzo przeszkadzać tutaj w Europie. No i tyle, tak. Państwo chyba też po bankrucie jednym.
Nie wiem, no wygląda średnio. Bardzo jest do tyłu w eko. Tutaj też traci jakieś punkty.
Budyneczków tak o, tak z budyneczkami, no ale po bankrucie, tak, po bankrucie był.
No może się wyciągnie jeszcze, zobaczymy.
Jak Dev Map Mode, też nie było nic zdewowane. No, interka nastąpiła, no i tak się dzieje, jak się następuje interka, prawda?
No tak, no oczywiście nie można sobie w spokoju pograć, tylko trzeba od razu się zwózkować i potem spać.
Idziemy na Bohemię.
Dobra, to...
Bohemia tutaj też było bankrutowane, widać to po żaróweczkach, trochę ciemno w tej Bohemii, bo 7 żaróweczek.
Ojej, oj. No, ale przynajmniej tutaj wzięte chociaż trochę.
Więc no
Dobra, to nie mam co patrzeć tutaj na te estate'y.
Trochę jest ciemno, następca całkiem niezły. Nie wzięte są punkciki od dyplomatów, nie wiem dlaczego, nie wiem.
No, doradcy też kiepsko.
Dostępna jest dieta, można sumować dietę, to też powinno się robić jak najczęściej, bo to można dobrych doradców wyhaczyć dobrymi zniżkami, a potem seizować landy, potem sprzedawać,
Aha, dobra, no tak. No, to jest podstawa tutaj, żeby te misje robić.
zabierać ziemię, sprzedawać tytuły i potem darmowe pieniążki się z tego robią. Drukujemy pieniążki.
Dokładnie, tutaj też nie ruszamy, trzeba klikać rzeczy tutaj.
No cóż poradzić, tutaj były poważne problemy. Building value tej Bohemii to jest 200 dukatów, więc całkiem niezłe.
O kurwa. <laughs> 200 dukatów wydanych na budynki, no. Nieźle. Przypominam, jest 1496 rok.
Nie licząc fortów oczywiście. Autentycznie są tylko dwa kościoły w tym kraju.
No i są przywileje na goods. No nie wiem, czy to w sumie jakoś turbo źle, no ale chyba tak średnio.
Przywileje na goodsy? Ale czemu?
A, no jakieś tam livestocki.
Naprawdę, o matko, faktycznie, ludzie biorą, tych przywilejów się nie bierze, halo, to jest najgorszy, największy sztynks wziąć te przywileje.
Nie no, chyba się nie opłaca, no ale nie wiem, ja osobiście unikam.
To zabija income i nic nie daje. Zabija income i nic nie daje, bardzo głupia rzecz.
No, więc proszę tutaj nie robić takich rzeczy.
No cóż, no tutaj państwo zwózkowane za 200 lat może coś znaczyć, ale się przeżyje, zobaczymy. Brandenburg.
No, kraj z gówna, ale ma cesarza. A nie, już nie ma. Tak, zapomniałem, że oddali Francuzowi. No to kraj z gówna, no i w sumie tyle. Doradców nie ma tutaj na militarnych w ogóle.
Building value tutaj. Piękne building value tego kraju, całe 100 dukatów.
Stabilność jest 0, więc nie ma w ogóle żadnego prosperity.
Nie, przepraszam, dwa. 200 dukatów, 200 dukatów w budynkach ma Brandenburg, bardzo dobre. Tutaj też ciemno. 6 żaróweczek.
Kurwa, nie wiem. To cesarstwo to jest taki wózek, że ja nie mogę.
<laughs> 6 żaróweczek.
<laughs>
3 Crownlandu, autonomię robi bry, 30.
Czy Crownlandu? O kurwa, minus 30.
Tak.
Czekaj, zobaczmy, jaką ma autonomię w takim razie.
No, 10 dukatów income'u i to dlatego
No fajna autonomia taka, nie za niska.
z reparacji 8,5 incoma w tym kraju. No cóż, co tu dużo powiedzieć.
Fajny kraj.
No jak najszybciej trzeba wywalić jakieś punkty w deweloperkę, żeby ten Crownland podnieść. No seizować landy,
Zdecydowanie, tutaj trzeba dewować to ostro, żeby to wyciągnąć, no ale nie ma tutaj w ogóle kupionych eko nic, bez sensu.
nawet jeżeli się zdarzą taką sytuację, że będą bunty, to trzeba seizować landy, dewować, żeby chociaż 10% mieć. <laughs> Advisor wyrzucić tego, nie, w sumie zaraz, nie wiem, advisor militarnego nie ma, to też jest taka sytuacja.
No. No właśnie dziwne, może mu ma takie.
No kraj za 300 lat może być użyteczny, ale może być ciężko. Tak w 1800 roku.
No trochę trzeba będzie pograć i to tak bez żadnych wojen <laughs> prawdopodobnie. Zresztą te wszystkie te kraje tutaj to jak jeszcze jedna wojna i pewnie będą skończone.
1800, no więc no, jakie są rady na przyszłość? No jak najszybciej z tym Crownlandem sobie poradzić, zbudować jakieś budynki, no i modlić się, tak? Modlić się, bo tylko to zostało. Hesja.
Hesja. Tutaj zmieni się protestanta. Niedługo będzie overflow punktów. Bardzo mądrze się zmienił, nie ma centrum reformacji, nie to co Trexons na Anglii. Widać, że kto jest graczem.
Tak, no tutaj ma też...
O!
On ma też fajnie tutaj już reformy porobione.
Trzy żaróweczki!
O nie!
Trzy żaróweczki są w Hesji, więc
No fajne te reformy takie rzeczywiście. Fokusu w ogóle nie ma, to jest interesujące. To chyba... Co?
trochę ciemno. Ciemno w tej Hesji.
Czemu nie ma żadnego fokusu w ogóle? Co tu się...
Przed chwilą wyłączył fokus, nie wiem dlaczego. Powinien być fokus militarny chyba. Nie wiem w sumie, jaki fokus powinien być, bo jest trochę ciemno.
No militarny myślę, że tak, ale ogólnie nie wiem.
Właśnie nie wiem, właśnie to jest ciężka sytuacja, bo jest ciemno w tym kraju. Trzy żarówki, to eco equality to będzie za 50 lat.
Ciemno, ciemno. Ten kraj też wózek w sumie.
No nie wiem, nie wiem.
Ale fajnie reformy zrobione chociaż. Przynajmniej tak na pierwszy rzut oka. No 1 plus.
Tutaj jest agenda.
Znaczy estate.
Można sprzedać ziemię, można Seal of Tiles kliknąć.
Jakieś tam budyneczki nawet są, manufaktur co prawda nie ma, ale... Coś tam jest klikane.
To tam jest. O, jest trochę workshopów. No cóż, no co dużo można radzić. No, advisorów zatrudnić jak największych. Poprawić te żaróweczki, bo ciemno w kraju mocno.
Dobra, lecimy dalej, bo już jest 41, ja muszę sesję postawić.
No i to zaraz, to na przykład to tylko Europę zrobimy, Indię tam jebać, jebał pies, potem zrobimy.
Jebać Indię? No nie wiem, czy to dobry pomysł. Może przejdźmy jakoś szybko po prostu.
O. Po sesji zrobimy Indię, no.
Ale oni są w takim stanie, że nie wiem, czy oni wytrzymają tą sesję.
A dobra, to dobra, to opuszczamy Litwę i idziemy do Bachmanisu.
Dobra, Litwa puszczamy, bo tam gracz nie przyjdzie i tak.
Bachmanis, co tam się dzieje? O, w Bachmanisie 7 żaróweczek.
Dużo pieniędzy, które dobrze byłoby wydać.
Nie ma wziętej idei, polecamy ekonomii. Cóż, 4000 w banku, no to cóż, to jest dokładnie, czekaj, kalkulator wezmę.
Nie wiem, ale tutaj powinny być wydawane pieniążki to tak grubo. Nie no, manufakturę, no ale tutaj no, te budyneczki to wszystko trzeba pobudować. Centra tutaj.
Ja tu widzę 50 workshopów do zbudowania, 51 workshopów do zbudowania, więc tutaj workshopy zrobią brry w tym Bachmanisie.
Manufaktura.
I ten income skoczy tak jak...
Powinny zrobić. No nie wiem, może on czeka na jakieś manufaktury, ale nie wydaje mi się, żeby jakieś nowe doszły.
A, nieważne. Nie, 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 tutaj trzeba workshopki, workshopki, bo potem i tak musisz mieć workshop manufakturę, a tutaj też jest dużo goodsów dobrych, niektóre goodsy pójdą oczywiście pod manufakturę z manpowerem, ale workshop w każdej warto mieć.
Nie wiem, no wózek jak chuj, no z estate'ami też nie pomogę, bo tutaj jest dużo, ja nie wiem, jak one działają.
No oczywiście Eko idee. Tutaj bardzo, bardzo ciekawi mnie overflow generałów i tracenie jednego mila. To jest znana taktyka na jebawce, że mil punkty są słabe i nie trzeba ich mieć.
Tak, War Taxes też tutaj widzę jakieś jest, ale to chyba za darmo.
Tutaj jest R 220.
Dobra, na szczęście za darmo.
R220, trzeba jak najszybciej się go pozbyć.
Wyjebać tego Muhammada czy kogoś.
Tak, tutaj też oj, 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 co się tu dzieje, co się dzieje. No trzeba jak się pozbyć tego era, no, co dużo mówić.
Nie wiem. Tak sobie, no ja bym tutaj doradców też nakupował, bo on ma słabych władców, więc ja bym te pieniążki wydał nie tylko na workshopy, ale też na doradcy plus 3 i to tak, żeby się nabijał ten prestiż, stabilność tutaj elegancko.
Tak. Doradców, tak, ale jak jeszcze wydasz dużo pieniędzy na te workshopy, to ten income zrobi br i będzie można takich dobrych doradców mieć.
No ten kraj się może wyciągnąć, tylko musi być mądrze zarządzany. Dobra, lecimy dalej.
Może się wyciągnąć, bo są pieniądze, tak? Jak są pieniądze, wszystko się może wyciągnąć.
Lecimy dalej, bo hosta muszę poprawić.
No i economic trzeba skończyć. Dobra, Bengal, tak?
Oj, tutaj chyba będzie za ciężko tutaj coś doradzać.
Bengal. Bengal, trzy żarówki, trzy żarówki, jak Hesja, więc tutaj na poziomie europejskim.
Jeszcze wziął Innovative, to jest dosyć interesujące ogólnie. Zwłaszcza, że on ma najlepsze ziemię w regionie, więc nie powinien brać Innovative.
Nie, nie, nie. Tutaj Innovative jest ewidentnym błędem. Na ostatniej kampanii był taki gracz, co wziął na drugiej Innovative i nie doczekał.
Tak, był taki gracz i się rozleciał po prostu od razu. W 1500 chyba 20 spadł po prostu.
I nie doczeka następnej sesji, więc jakby tutaj to nie jest dobry znak. Economic powinno być wzięte.
Tak.
Co tu dużo mówić dalej? Estate'ów za dużo, nie ma czasu na estate'y, ale szybciej bym skończył tą agendę. Potem sprzedał jakieś tytuły, mamy dużo Crownlandsów, sprzedałbym tytuły, darmowe pieniądze.
No, to tutaj lepsze.
Z tych pieniędzy stawiamy workshopiki, zatrudniamy advisorów i mana robi brry, tak? Tutaj jak najszybciej economic, o quality zostało wzięte, ciekawe, ciekawe, bo quality generalnie się bierze first, jeżeli się jest w stanie je szybko skończyć i mieć ten boost quality economic jak najwcześniej, jako pierwszy mieć plus 10, plus 10 dyscypliny, tak?
No właśnie, tak.
To tutaj widzę quality, które będzie skończone w 1550 roku, czyli będzie gówno, a nie quality.
To już lepiej było brać te quantity, żeby mieć te dwa pierwsze bonusy.
Ale
One są bardzo mocne, a w sumie na tym patchu są jeszcze mocniejsze, więc no, lepiej było to brać, jak już taki wózek.
tak, pamiętajcie, jeżeli nie możecie skończyć szybko quality economic, to bierzcie jeszcze quantity, bo się inaczej nie opłaca.
Dokładnie.
Dobra, Mewar.
Dobra, no tutaj jest chyba całkiem niezła sytuacja jak na region, ale też nie jest za dobrze, bo jest biednie.
Cóż, co się dzieje? No trzy żaróweczki, to jest znana zasada, tak?
Dobra.
Trzech żarówek.
Zasada trzech żarówek.
<laughs> Trzech żarówek, nie ma żadnych advisorów.
Nie wiem, te Indie to takie gówno, że ja nie mogę.
Nie ma, 36% inflacji.
Doradców żadnych, no. <laughs> No.
36% inflacji.
Powiem tak, no ciekawy kraj, ciekawy.
<laughs>
Papieska liczba prawie, że income'u, więc nie za wysoko.
Nie no, coś tu trzeba zrobić. Coś tu zrobić. To trzeba zatrudnić advisora do...
Panie Bololo, proszę tutaj robić kraj jakiś sensowny, a nie takie gówno. Ja ci mówiłem, panie Bololo, żebyś się nie wtrącał w tej Indie, tylko se kraj zbudował. No i teraz masz, jesteś jaki jesteś, no.
Cóż. Dobra, bo trzeba jakąś radę polecić. Cóż, jak najszybciej trzeba wziąć economic.
Tutaj Power Projection sobie zwiększ.
Trzeba wziąć economic, jak najszybciej sfilować do yearly inflation reduction, zatrudnić advisora do inflacji. Broń Boże, nie klikać redukcji inflacji.
Ale to dopiero jak skończysz ekonomię.
Broń Boże nie klikać redukcji inflacji, bo to się po prostu nie opłaca w tym momencie. Mana i skończenie ekonomiki jest dużo ważniejsze.
Dokładnie.
Co tu dużo można zrobić więcej? Tutaj widzę, autonomia w kraju również robi brrr. Słyszałem, że 5 Crownlandu to jest nowa meta. Tutaj jak najszybciej trzeba, nie wiem, wezwać agendę, spisować tą wojnę, sprzedać jak najszybciej ziemię, żeby ta autonomia nie leciała.
No właśnie, no. Matko boska. Nie wiem, oni się wózkują sami o siebie, to jest jakiś dramat.
<laughs> Boże, co tu się dzieje? Ja
Nie wiem. A złoto, na złocie ile autonomii jest w ogóle? Ma w ogóle to złoto?
Stolica, a nie, przeniósł stolicę złota. Na złocie 10 autonomii, spokojnie, to zaraz będzie...
A, to na złocie jeszcze git, no ale nie wiem, ja tutaj widzę tą autonomię, to tak.
Jest wysoko, jest wysoko. No dobrze, to jeszcze ostatnie państwo Khmer i lecimy na gierkę.
Dobra. No niestety tutaj nie wszystko się udało zobaczyć, no wiem, no ale.
Co tu z Khmerem? No tutaj słyszałem, że 13 incoma to jest tak jakby dobra liczba. Advisory 1-1-2, król całkiem niezły. 6 żarówek, więc tak dwa razy więcej niż w Indiach.
No, do tyłu znowu z adminem jest, ale nie wiem, czy tutaj opłaca się admin focus, ja bym tutaj jakiegoś doradcę, no ale z takim incomem to masakra.
Całkiem niezły, całkiem niezły wynik. Znaczy powiem tak, szczerze mówiąc opłaca się admin focus w tym momencie, ponieważ on musi skończyć cały economic, zrobić siódemkę, ósemkę, dziewiątkę i dziesiątkę nie, ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę teka,
No okej. Aha, bo on jest na siódmym teku, dobra.
żeby w ogóle móc zacząć wziąć quality.
No.
Więc w tym momencie, tym bardziej, że on jest Kingdom Rank,
Zrób se focus i no i ogólnie trzymaj się tam w tym sferze, bo tutaj.
on jest Kingdom Rank, więc ten focus będzie trwał tylko 20 lat, więc w tym momencie szybciutki admin focus, finiszujemy, nie wierzę, że to mówię w ogóle, że admin focus, no dobra.
No.
Finiszujemy economic, robimy teki i do quality bierzemy, tak? To, a nie, on ma quality, o chuj, no to tym bardziej admin focus, żeby jak najszybciej skończyć to economic i te 10 dyscyplin coś ci dało.
No dokładnie.
Co tu dużo mówić, no estate tak o zrobione, nie widzę, nie ma punktów od Diplo, no jest ciężko, jest ciężko, można
Przerwało cię?
za 4 lata możesz sprzedać tytuły, mieć 30% Crownlandu, nie, zabrać ziemię, mieć 30% Crownlandu i sprzedać tytuły, żeby mieć darmowe pieniążki. Tutaj budynki chyba nie patrzę, no właśnie, żadnego workshopa, dwa kościoły.
Nawet nie ma co tam patrzeć.
Building value 200 dukatów w 1496 roku. Całkiem nieźle.
Nie wiem, no to jest taki na początku gry się taki ma, więc no ogólnie jest nieciekawie. A on chyba nie miał żadnych wojen z graczami.
No nie wiem, nie wiem. No jest ciekawa, ciekawa kampania główna. Poziom jest naprawdę bardzo wysoki.
Kampania gówna, ale masz rację.
Myślę, że jak na gołe trochę. Tyle od nas dzisiaj.
O, nie, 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 nie rób tak, nie rób tak.
Tyle od nas dzisiaj. Dziękujemy. Do widzenia. Do zobaczenia.
Nie, no i musiał przypierdolić na koniec, dobra. No to tyle. Ja lecę na kampanię. Mam nadzieję, że się podobało. No i no nie, będziemy trochę bardziej szczegółowe te podcasty, no ale nie zdążyliśmy, bo tak wyszło z czasem, no i tyle. No i do zobaczenia. No cóż, tych, których ominęło, to trudno. Będziecie mieć swoją szansę w następnym podcastie.